Dobry wieczór. Przychodzę dzisiaj do Was e, taką dosyć późną porą, e, bo już dziewiętnasta zaraz, e, ale to też troszeczkę zamierzone, e, ponieważ dzisiaj mówimy e, i testujemy e, lawendę. E, mówimy o lawendzie i testujemy ją. E, lawenda ma właściwości właśnie takie uspokajające e, i wspomaga nasz odpoczynek, nasz sen. Ale to jest tylko taka jedna z najpopularniejszych właśnie właściwości lawendy, bo lawenda w ogóle nazywana jest królową olejków, dlatego że ma tak wiele właśnie zastosowań i właściwie na, <laughs> na wszystko, co nie zastos- nie zastosujecie, to pomoże. No, może przesadziłam, ale naprawdę na bardzo wiele rzeczy nam pomoże. Lawenda, powiem Wam tak, jeżeli chodzi o jej zapach, to troszeczkę się różni od tej takiej lawendy z potocznie znanej z takich zapachów, nie wiem, do szafy, czy, czy takich zapachów. O, widzę, że do nas już parę osób dołączyło, to będę wdzięczna, jak mi napiszecie, czy dobrze mnie słychać. A ja będę tymczasem kontynuować. E, powiem Wam, że jak ja pierwszy raz powąchałam lawendę, e, właśnie tą lawendę doTERRY, e, to stwierdziłam, ale to nie jest ten zapach, który ja znam. E, ona rzeczywiście pachnie trochę inaczej. E, ta lawenda e, jest, e, jest to specjalny gatunek lawendy. E, bardzo czysty jest e, ten olejek o czystości, już Wam wcześniej e, podrzucałam filmik. I ta lawenda, ona jest taka bardzo intensywna. Jak ją powąchacie w ogóle z tej buteleczki, którą macie do testowania, to zwróćcie uwagę właśnie na ten zapach. Z czym on Wam się kojarzy? Fajnie by było, jakbyście napisali, czy, czy to jest ten zapach, który Wy kojarzyliście z lawendą, czy, czy może jednak troszeczkę inny, taki jak ja miałam wrażenie na początku. I powiem Wam, że ja tak tą lawendę tak zwaną potoczną, tą syntetyczną, taką, która gdzieś tam jest w, nie wiem, tych, tych sztucznych różnych olejkach, e, takich dostępnych e, po taniości, że tak powiem, e, to e, mi się ten zapach w miarę podobał. Ja stwierdziłam, nie, no to jest ładny zapach, ja lubię lawendę. E, ten zapach jest troszeczkę inny, ale powiem Wam, że zakochałam się w nim bardzo szybko. E, bardzo naprawdę wpływa uspokajająco, wyciszająco, ale zaraz powiem właśnie, jakie ma też inne właściwości. Weźcie sobie taką kropeleczkę lawendy Tak, tak jak robiliśmy z miętą pieprzową, na dłoń jedną kropelkę rozcieramy sobie i robimy sobie z tej lawendy taki właśnie kominek, osłaniając oczy. Lawenda jest delikatniejszym olejkiem niż mięta pieprzowa, więc ona tak nie szczypie w oczy, także tutaj, yy, yy, ale też jest bardzo intensywna, więc uważajcie z, z wdychaniem. Yy, I też powinniście ją poczuć, yy, ona też ma takie właściwości yy, przeczyszczające też nasze drogi do, yy, oddechowe. Przynajmniej ja tak teraz poczułam. Ale już przechodzę do pozostałych jej właściwości. Możemy właśnie ją stosować wdychając ją, co możemy właśnie robić w ten sposób z dłoni. Możemy też dodawać kilka kropel do dyfuzora i dyfuzować sobie ją na przykład w tym pomieszczeniu, gdzie chcemy spać na przykład za, nie wiem, godzinę, za dwie godziny. Włączyć tam sobie wcześniej tą lawendę, żeby w tym pomieszczeniu już unosił się ten zapach. I, i w, można też w ten sposób przygotować sobie miejsce, swoje pomieszczenie do spania. Jak można jeszcze stosować? Można oprócz tego, że właśnie wdychać, można też się nią smarować. I na przykład, jeżeli chcemy właśnie, skupiając się na tej, na tej właściwości wyciszającej, możemy sobie posmarować właśnie dłonie, możemy sobie posmarować stopy. Możemy to zrobić z olejem nośnym, nie musimy. Lawenda jest delikatniejszym olejkiem, można też go używać bez, bez oleju nośnego. Ja tak robię i nie mam żadnych, żadnych podrażnień, ale to też jakby każdy indywidualnie musi sobie sprawdzić na swojej skórze, biorąc właśnie jedną kropelkę i sprawdzając, czy, czy nie ma żadnego podrażnienia. Jeżeli nie ma, to spokojnie możecie sobie tak stosować. Można, żeby się wyciszyć, można również posmarować sobie tu skronie, można się posmarować na karku, można sobie posmarować też stopy, bo to jest też bardzo skuteczne, bardzo skuteczny sposób na to, żeby olejek w miarę szybko nam zadziałał. I oprócz tego, że właśnie wdychamy, smarujemy, możemy też przyjmować ją wewnętrznie, czyli po prostu łykać. Bądź posmarować sobie wewnątrz, wewnątrz jamy ustnej też można, jeżeli coś, coś niestety nam tam jakaś ranka powstała, to spokojnie możemy lawendę, lawendą posmarować tam w środku i też to jest bezpieczne zastosowanie. Można, możemy ją zastosować sobie pod język. Możemy też po prostu połknąć ze szklanką wody i możemy też połknąć ją w kapsułce zamykanej.
Tutaj jest pełna dowolność i oczywiście zależy od tego, jaki efekt chcemy uzyskać. I już mówię, jakie pozostałe mamy korzyści z naszej królowej olejków. No więc tak, oprócz tego, że właśnie ma takie właściwości uspokajające, wyciszające i wspomagające naszą jakość snu, to łagodzi również podrażnienia skóry. Różne też, jest bardzo dobra na rany, na, szyb-, na przyspieszenie gojenia w ogóle, na oczyszczenie tych ran. Czyli na przykład, jeżeli naszym, na, na przykład ja tak Karoli, mojej córce zastosowałam, jak sobie zdarła kolano, <laughs> to miałam w pogotowiu właśnie taką lawendę w postaci rozcieńczonej z, z wodą i po zmieszaniu spryskałam jej po prostu kolano właśnie, żeby odkazić tą ranę i żeby nie szczypało, <laughs> bo to jest zawsze największy problem, a żeby oczyścić ranę i żeby nie wdało się tam żadne zakażenie, no i żeby szybciej się po prostu zagoiło. Można ją stosować właśnie bezpośrednio na rany, na, ona też powstrzymuje krwawienie, wspomaga przy tym, także, także to jest bardzo, bardzo fajny sposób na to. Poza tym jest też, działa na nasze emocje. Oprócz tego, że właśnie nas wycisza tak przed snem, to jakby też redukuje takie niepokoje, także to jest też taka dosyć ważna właściwość. Poza tym działa antyseptycznie, przeciwzapalnie, przeciwbakteryjnie, przeciwgrzybicznie, antyoksydacyjnie. Przyspiesza właśnie to gojenie ran, oczyszcza te rany, redukuje niedoskonałości skóry, czyli jeżeli mamy na przykład zmarszczki na twarzy, też bezpośrednio lawendą możemy posmarować sobie na buzi i pomoże nam w wygładzeniu skóry. Poza tym, jeżeli na skórze mamy jakieś właśnie niedoskonałości, jakieś przebarwienia, również lawenda wspomaga przy, przy takich problemach. Jest też właśnie bardzo dobra dla skóry głowy. Szczególnie dlatego, że działa przeciwłojotokowo, więc jeżeli ktoś boryka się z problemem przetłuszczających włosów, to polecam lawendę dodać po prostu do szamponu swojego. Poza tym lawenda odstrasza owady. Jest też bardzo dobra na ugryzienia. Jeżeli ugryzie komar na przykład właśnie dziecko, bo to jest zawsze problem, że swędzi bardzo, To możemy posmarować sobie na to ukąszenie lawendą i łagodzi od razu i przestaje swędzieć. No i tak jak mówiłam przy okazji mięty pieprzowej, lawenda w połączeniu z miętą i cytryną działa antyhistaminowo, czyli przeciwalergicznie i pomaga nam w tym okresie wiosennym, jeżeli zaczynają, zaczyna wszystko pylić i zaczynamy wtedy kichać i prychać i jest to taki dyskomfort dla nas, to jak najbardziej możemy sobie te trzy olejki połączyć, połknąć w jednej kapsułce codziennie jedną taką kapsułeczkę czy dwie, w zależności od tego, jak silne mamy te objawy alergiczne. I, i na pewno nam to pomoże zredukować, zredukować te objawy. Co jeszcze mogę Wam powiedzieć o lawendzie? Lawenda jest też dobra na właśnie relaks, przez to, że tak, takie ma działanie wyciszające. Możemy ją sobie dodać na przykład do kąpieli z odrobiną oleju nośnego, na przykład takiego oleju kokosowego czy oleju migdałowego. Możemy sobie kilka kropel w, wkropić do kąpieli i relaksować się. I jeżeli chodzi o te, ten aspekt taki wyciszający i uspokajający przed snem, to powiem Wam, że tutaj lawenda, ona ma za zadanie wspomagać ten proces, czyli przed snem, jeżeli chcemy się wyciszyć, to owszem, możemy się posmarować tą lawendą, możemy sobie posmarować stopy, możemy sobie posmarować dłonie, możemy sobie posmarować kark. Uważamy, żeby nie za dużo naraz zastosować. Pamiętajcie, że jeżeli zaczynacie dopiero stosowanie olejków, to zaczynamy od najmniejszych daw-, najmniejszej dawki, czyli najmniejsza dawka to jest ta jedna kropla na łyżkę stołową oleju nośnego. Także zaczynajcie po prostu sobie od tej jednej kropli i w miarę tego, jak czujecie, czy potrzebujecie jeszcze troszeczkę sobie więcej tego zaaplikować, to wtedy, to wtedy możecie sprawdzać i kiedy jest ten wasz ten moment, tak, że już wystarczy, już, już wszystko się, że tak powiem, idzie w dobrą stronę, więc nie trzeba tego więcej stosować. Poza tym, tak jak mówiłam, możemy sobie to stosować lawendę w dyfuzorze. Ja na przykład swoim dzieciom, rocznym bliźniakom, włączam lawendę na noc w dyfuzorze, w połączeniu zresztą z olejkiem frankincense, czyli z kadzidłem, o którym też za chwilkę powiem.
I powiem Wam, że dużo lepiej dzięki temu śpią. Czasami, żeby ich wyciszyć przed snem, też smaruję im rozcieńczoną lawendą, na przykład tutaj opuszki uszu, albo smaruję im tutaj troszeczkę na karku. Ale oni jakby od urodzenia mają stosowaną lawendę, więc dzieciom zawsze polecamy najpierw po prostu dyfuzowanie i, i w ten sposób rozpoczynanie naszej przygody z olejkami, szczególnie właśnie wśród, w przypadku dzieci. Jeżeli chodzi o lawendę, to jest to mój ulubiony zapach. On w ogóle bardzo dobrze właśnie na mnie działa rozluźniająco, tak antydepresyjnie, więc, więc bardzo go polecam w, do, do, do tego stosować, ale tak jak mówię, jest na rany, na rany jest super, na właśnie wszelkie ugryzienia, działa właśnie przeciwwirusowo, antybakteryjnie, przeciwzapalnie, więc to są naprawdę mega, mega dużo tych właściwości i jest dodawana też do mieszanek, które są właśnie wspomagające przy przeziębieniach różnych, także naprawdę królowa olejków. Mnóstwo tych zastosowań, także polecam Wam któreś spróbować sobie i zastosować. A oprócz tego, w związku z tym, że mówię dzisiaj o królowej olejków, czyli o lawendzie, to chciałam też powiedzieć o królu olejków. Królem olejków jest kadzidłowiec, czyli frankincense. Tutaj mam dla Was, o, ten frankincense. I o nim chciałam troszeczkę powiedzieć. To jest bardzo wszechstronny olejek. Jest właśnie nazywany królem olejków, dlatego że również ma bardzo dużo zastosowań i mówi się, że jeżeli nie wiesz, który olejek Ci zadziała, który powinnaś zastosować na, na daną dolegliwość, to, to, to zastosuj właśnie kadzidłowiec. Powiem Wam, że on pachnie. Mm, pachnie trochę, mi się kojarzy zawsze on z, z takimi jakimiś obrzędami kościelnymi, bo tam się używa właśnie te <laughs> kadzidła w niektórych momentach. I, i jest to rzeczywiście zbliżony zapach, więc mi on się zawsze z tym kojarzył, chociaż od momentu, kiedy zaczęłam go stosować, troszeczkę już też zmieniłam troszeczkę nastawienie do tego zapachu i już zaczyna bardziej na mnie działać tak właśnie też relaksująco, wyciszająco i tak właśnie antydepresyjnie, więc, więc to też jest wszystko zależy od tego, jak wy podchodzicie do, do danego zapachu, czego na, na ten moment potrzebujecie, bo to też nie jest tak, że raz powąchacie i, i ten zapach zero-jedynkowo, albo tak, albo nie i w ogóle już nigdy więcej na przykład nie, nie, nie spodoba Wam się, albo że nagle wam, teraz Wam się nie podoba, a potem nagle się spodoba.
To się zmienia. To wszystko zależy od tego, jakie są potrzeby naszego organizmu. Nasz organizm jakby sam też wysyła nam sygnały, który zapach jest taki, że, że jest fajny, podoba Wam się i, i tego zapachu chcecie więcej, a który zapach jest taki, że, że nie, to jest zapach, który Wam totalnie nie pasuje, to, to znaczy, że po prostu Wasz organizm teraz nie potrzebuje te, takich właściwości, które ten zapach nam daje. Także po prostu też zwracajcie na to uwagę, tak, co, co akurat potrzebujecie. Frankincense to jest właśnie też ten olejek, który ja wrzucam moim chłopcom do dyfuzora na noc. On, już mówię Wam, jakie on ma zastosowania. W ogóle jest znany już też z tego, że był ofiarowany dzieciątku Jezus, tak, przy narodzinach, także tak, to było to kadzidło, była tam też mirra, także olejek z mirry też, też, też jest i też jest <laughs> bardzo wartościowy. Także już wtedy było to, to znane, te właściwości właśnie kadzidłowca. Jest on właśnie pozyskiwany, ten olejek, z żywicy drzew zwanych właśnie kadzidłowcami. I wykazuje bardzo wszechstronne działanie, właśnie przeciwbakteryjne, przeciwwirusowe, przeciwzapalne, przeciwbólowe, uspokajające, relaksujące. Łagodzi też dolegliwości żołądkowe, jelitowe, zmniejsza blizny, przebarwienia, wspiera też bardzo, bardzo wspiera naszą odporność. I co jest bardzo istotne dla tego olejku, on wspiera funkcjonowanie nasz, prawidłowe funkcjonowanie naszych komórek, bo on bardzo wspiera prawidłowy podział naszych komórek i odbudowę. Także on tutaj nawet jest polecany właśnie przeciwnowotworowo w, w związku właśnie z tą funkcją. Obecne badania wykazują, że olejek posiada niezwykłą, wysoko, wysok, niezwykle wysoką wartość półtora terpenów, które pomagają stymulować system limbiczny mózgu. I olejek wspiera właśnie układ też nerwowy, wpływa na funkcjonowanie podwzgórza, szyszynki i przysadki mózgowej, regulując ich aktywność i wydzielanie hormonów. No i ma też działanie antydepresyjne i poprawia nasz nastrój. Stosuje się go właśnie albo wdychając, i to też możemy zrobić w ten sposób, że bierzemy sobie na dłoń, rozsmarowujemy i wdychamy. Mm. To jest też dużo intensywniejsze doznanie niż wąchanie takie bezpośrednio z butelki. Także weźcie to sobie też porównajcie z innymi olejkami, bo tego akurat olejku frankincense nie macie do testowania. On jest w, tym zestawie dziesięciu podstawowych olejków, które rekomendujemy jako taką apteczkę domową. Ale z każdym olejkiem, tak jak zrobicie tak, że powąchacie bezpośrednio z butelki, a rozsmarujecie sobie na dłoniach, to jest to zupełnie inna intensywność, także zwróćcie na to uwagę. No i ten olejek też stosujemy wewnętrznie, możemy go łykać właśnie w kapsułkach, kropelką pod język i jest bardzo polecany przy obniżonej odporności, przy infekcjach górnych dróg oddechowych, w przypadku ból, ból, bóli stawów i mięśni, jest dobry na blizny, na rozstępy, przebarwienia, wypryski, ugryzienia, choroby skórne, zaburzenia trawienia, niepokój, lęk, stres. Wspiera leczenie właśnie przy nowotworach. Olejek przenika przez barierę krew-mózg, wnika w komórki D N A i jest podobno w stanie naprawić uszkodzony kod D N A. Także naprawdę jest to <laughs> mega mocny i mega e, e, wartościowy olejek. E, dlatego właśnie jest też tym królem olejków. No i e, dzisiaj to tyle miałam e, dla Was do zaprezentowania. E, lawenda, królowa olejków i kadzidłowiec, król olejków. No i mam nadzieję, że lawendę będziecie sobie intensywnie testować. I jutro będziemy sobie testować cytrynę. Powiem też jutro, oprócz o, o, o tym, że jutro powiem o cytrynie, to jeszcze powiem o olejku On Guard. On Guard to jest taka specjalna mieszanka odpornościowa, która jest hitem w ogóle w doTERRze, także, także jutro powiem o cytrynie, którą macie do testowania, i o olejku On Guard, który też jest polecany do domowej apteczki. Także do zobaczenia jutro i dawajcie znać, jak Wam się testuje lawendę. Pozdrawiam!